Dobry wieczór Państwu. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że dzisiaj dołączyliście do naszego tutaj spotkania. Zapraszamy na tradycyjne rozpoczęcie czy inaugurację sezonu bożonarodzeniowego. Za chwilę rozpocznie, rozpadlimy tą piękną choinkę i to będzie jakby symbol rozpoczęcia tego sezonu. Inne y, ozdoby, które Państwo widzicie w naszym pięknym mieście, już się świecą. To wynika z tego, że no, są zasilane z oświetlenia miejskiego. Nie chcieliśmy tutaj zaciemniać miasta, więc rozpoczęliśmy już wcześniej odpalenie tych, tych ozdób. Została nam choinka i zostały nam te ozdoby, które Państwo będziecie mogli zobaczyć, idąc Aleją Mickiewicza w kierunku Zdroju. Także zapraszamy po tutaj dzisiejszej tej naszej inauguracji na spacerek do Zdroju. Zobaczycie Państwo nasze bombki, które, no, które też pięknie się będą świecić. I tutaj zaraz na wejściu do Alei Mickiewicza oraz y, niżej przy Urzędzie Miasta i Gminy, przy Parku Zdrojowym, przy tężni, tych ozdób zobaczycie Państwo wiele. Szanowni Państwo, witam Państwa tutaj jeszcze raz bardzo serdecznie w imieniu, w imieniu własnym oraz w imieniu burmistrza miasta i gminy Busko-Zdrój Jerzego Szydłowskiego. Niestety burmistrz nie mógł z nami tutaj dzisiaj być ze względów zdrowotnych, no ale oczywiście duchem jest z nami. Witam również w imieniu Rady Miejskiej i pani przewodniczącej Justyny Nurek, która również nie mogła dzisiaj z nami być, ale również pewnie chętnie by dołączyła, gdyby tylko mogła. Szanowni Państwo, rozpoczynamy sezon bożonarodzeniowy, sezon dosyć szczególny zarówno w naszej kulturze, jak i w naszej religii. Te święta, które się zbliżają, święta Bożego Narodzenia, szczególnie są celebrowane. Być może w tym roku pogoda nam troszeczkę nie pomaga. Wynika to z tego, że no nie ma śniegu, chociaż pewnie fajnie by było, gdyby był. Te święta zawsze się wiążą z pewnymi symbolicznymi działaniami, chociażby choinka, chociażby prezenty pod choinkę, chociażby wspólne świętowanie przy świątecznym stole. Za chwilę zaczniemy nowy rok, więc pozwolę sobie złożyć Państwu krótkie życzenia. Na życzenia, nazwijmy to oficjalne, przyjdzie pewnie czas jeszcze trochę bliżej świąt, natomiast kilka słów ode mnie. Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i z okazji zbliżającego się Nowego Roku chciałbym Państwu życzyć przede wszystkim zdrowia. Zdrowia, bo zdrowie to rzecz kluczowa, niezbędna i konieczna do tego, żeby można było normalnie funkcjonować. Życzę Państwu szczęścia, bo szczęście też jest potrzebne i dzięki temu szczęściu łatwiej nam przetrwać trudniejsze chwile. Życzę Państwu realizacji wszystkich swoich marzeń, bo warto marzyć, bo marzenia nadają nam cel w życiu, wyznaczają kierunki naszych działań No i powodują, że chce się coś robić. Życzę Państwu pogody ducha, bo dużo łatwiej z uśmiechem na twarzy przechodzić przez życie, dużo łatwiej znosić trudy codziennego życia, jeżeli się do siebie uśmiechamy. I życzę Państwu, żebyście na swojej drodze spotykali tylko ludzi pozytywnych. Ludzi pozytywnych, którzy będą dla Was nieść w Wasze życie radość, bez agresji, bez kłamstwa, bez obłudy, bez hipokryzji, żebyście tylko mogli z takimi ludźmi mieć do czynienia. I życzę Państwu oczywiście sukcesów. I teraz, i w nowym roku. Sukcesów tych małych i tych dużych. Życzę Państwu sukcesów zarówno w życiu osobistym, jak i w życiu zawodowym. Te sukcesy dają satysfakcję, podnoszą poczucie naszej wartości, także warto, warto o to zadbać. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Teraz, szanowni Państwo, czas na odpalenie naszej choinki. Za chwileczkę wykażę się znajomością elektryki i odpalimy choinkę. Zanim nastąpi ta wiekopomna chwila, chciałbym jeszcze parę słów powiedzieć o tym, co się wydarzy w ciągu najbliższych dni. Jutro zapraszamy Państwa na kiermasz bożonarodzeniowy, tutaj na Placu Zwycięstwa, od godziny dziewiątej do czternastej. Zapraszamy, będzie można posmakować wybitnych potraw, będzie można również je zakupić. osiemnastego grudnia, czyli w najbliższą środę, zapraszamy wszystkich mieszkańców na Wigilię na ulicę Boczną. Tam będą przygotowane y, dania wigilijne, tam będzie można wspólnie pośpiewać kolędy, tam będzie również, y, nazwijmy to, występy artystyczne naszych dzieciaków z przedszkoli. Będzie po prostu miło, dobrze i fajnie spędzić czas. No i w Sylwestra w Domu Kultury, w sali kinowej odbędzie się koncert noworoczny, na który również Państwa zapraszamy. A teraz pozwolę sobie dziesięć, dziewięć, możecie pomóc, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świeci. Dziękuję Państwu bardzo i jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego na ten świąteczny czas. Mamy tu ze sobą Mikołaja, także zapraszamy. Mikołaj ma do dyspozycji słodycze, więc zapraszamy dzieci, zapraszamy osoby dorosłe również.
Dziękuję bardzo.
Ej, ja też mam gumę soka.
Ja sobie wezmę.
Proszę bardzo. Proszę.
Proszę.